Siema, w tym filmie pokażę wam, jak poprawnie lutować schowki na Cayo Perico w głównym doku, tak żeby nie zostać wykrytym i uzyskać dostęp do wszystkich 5 schowków znajdujących się w tym miejscu. Jeżeli nie widziałeś moich poprzednich filmów, w których pokazywałem, jak poprawnie lutować schowki w północnym doku, jak i na lotnisku, również bez wykrycia, to polecam do zajrzenia do opisu, tam znajduje się playlista, którą można sobie obczaić i obejrzeć zaległości. Wracając już do głównego doku, moim zdaniem jest to lokalizacja dosyć zbagowana i raczej najtrudniejsza z tych wszystkich, które są na wyspie. Najtrudniejszą rzeczą w tym jest to, że jest tutaj pewien element losowości, w zależności od tego, czy zrespi wam się drugi pojazd, który może patrolować ten główny dok. I tak naprawdę nie wiem w sumie, od czego to do końca zależy, czy ten pojazd tutaj się będzie spawnował, będzie tutaj przejeżdżał. Ale dobra, na początku zacznijmy sobie od tego, czyli no po prostu jak zdobyć dostęp do pierwszych trzech skrytek. One są dosyć proste. Tak więc tak, najważniejsza rzecz, od razu podpływacie sobie i robicie wysiadkę. Proszę bardzo. Jedzie pierwszy ten pojazd. O, i zabijacie go mniej więcej w tym miejscu, żeby znajdował się on między, no po prostu w zakresie tego budynku. Tutaj. No i mniej więcej od tej palety bym dał, żeby no ten gościu, który tutaj idzie, się nie kapnął. I w ogóle zauważyłem już, że zrespiła się ta fura, ta furgonetka, ona tam już pojechała i ona będzie wracać. Ona tutaj będzie wracać z tej strony. No i to jest ten wariant, który pokazuje, że jest 20% szans, bo to ta furgonetka, ta ciężarówka bardziej, ona się respi, jest 20% szans, że ona się zrespi w ten sposób, że gościu będzie nią jeździł podczas finału napadu. O, to tak dokładnie działa. No i w zasadzie nie wiem, jak to wcześniej rozgryźć, skąd wiedzieć, że ten gościu akurat będzie nią jeździł. Ciężko mi, nie umiem wam tego wytłumaczyć. No ale jeśli zobaczycie go tutaj, na przykład on się może zrespić w ten sposób, lub też może być tak, że ten gościu nie będzie tutaj tak jak na początku finału napadu. Jeśli sobie cofniecie, to możecie zobaczyć, że ta ciężarówka tutaj była. To tak naprawdę no, do końca nie jesteście pewni, czy zaraz tutaj nie przyjedzie, nie?
Tak więc w moim przypadku, jak widzicie, ta ciężarówka będzie. Tak więc tak, ja sobie zabiję tego gościa, bo w innym przypadku nie ma sensu go zabijać. Ja sobie go zabiję po to, żeby móc się dobrze ustawić na tą ciężarówkę, jak ona już będzie tutaj jechać. Uważajcie też tutaj na kamerę. W zasadzie tego gościa nie musicie generalnie zabijać, ale dla bezpieczeństwa można sobie go zabić. Ja jeszcze zniszczę kamerę. Pamiętajcie, że maksymalnie 5 kamer można zniszczyć w trakcie finału napadu. Za szóstą kamerą jest już alarm. Tak więc w międzyczasie, skoro ta ciężarówka nie jedzie, ale mniej więcej w tym miejscu polecałbym się ustawić i jak najdłużej wyczekać, nie zabijać go tam z odległości, ponieważ tamten strażnik może zobaczyć gdzieś tutaj, gdzie celuję celownikiem. Najlepiej zabić tą ciężarówkę gdzieś w tym obszarze, nie? Ona będzie jechać, tak więc w międzyczasie, żeby nie marnować waszego czasu, pokażę wam dostęp do pierwszej skrytki, bo jest tu z brzegu. Generalnie tutaj, żeby dostać się w to miejsce, to wystarczy zniszczyć, znaczy zabić tego gościa tutaj. No i uważać oczywiście na tą ciężarówkę, która może tutaj jechać. Jest na to 20% szans. Proszę bardzo, jest dostęp do pierwszej skrytki. Kiedyś był taki bug, że kamera mogła was zobaczyć przez ścianę. Teraz jest to już naprawione, sprawdzałem to i nie wykrywało mnie. Tak samo ten gościu. Tak więc nie musicie zabijać ich, żeby mieć dostęp do tego schowka. Ale tak jak mówię, zabicie ich tak naprawdę nic was tutaj nie kosztuje. Znaczy ich, czyli gościa i kamery. Nic was nie kosztuje w zasadzie, bo nikt tego nie ma jak wykryć. Jedzie ta ciężarówka już? Czy nie? Nie jedzie. Niedobrze, bo czas leci. A chciałbym wam już pokazać kolejne rzeczy, a trzeba się ją pozbyć. Trzeba się jej pozbyć, bo... No bo zobaczę tego trupa, między innymi. Tego gościa na górze nie zobaczy. Tak więc spokojnie, ale no tego gościa może zobaczyć, jak ona tu będzie krążyć. Bo ona chyba robi nawrotkę, jeśli dobrze pamiętam. Jedzie? Nie. Ona robi nawrotkę wokół tego hangaru tutaj. W którąś stronę, gdzieś tu robi nawrotkę i no zauważy tego gościa. Dobra, jedzie. Nareszcie jedzie. Tak więc nareszcie możemy ruszyć do przodu. Tak więc tak, nie za wcześnie, nie zabijajcie za wcześnie. Ja się ustawię jak najdalej, żeby jak najpóźniej mnie gościu zauważył. No i dobrze się wcelujcie. O, on już mnie zauważył. O Jezu, ale fart. Nie mogłem go dobrze trafić, ale zobaczcie. Teraz. On tutaj leży.
A nie sięga wizja tego gościa z wieżyczki. Ten gościu też nie zauważy. Ale do nich przejdziemy sobie później. Dobra, to tutaj mamy pierwszą skrytkę. I teraz tak, idziemy do tej drugiej. Tutaj ta skrytka w tym miejscu znajdująca się, ona wymaga niestety dwóch osób. Nie tak jak w przypadku północnego doku, że ta skrytka się po prostu... Bo ta w północnym doku jest zbagowana, ta nie jest zbagowana, ta działa normalnie, potrzeba dwóch osób. Jedna osoba trzyma tutaj tą wajchę i druga osoba zbiera łup. Natomiast, jak widzicie, tutaj jest ochroniarz, tak więc, który się nie wyświetla na mapie, tak więc musicie bardzo uważać na to. Troszeczkę bliżej podejdę i on już się pojawi na mapie. I on się tutaj rusza, więc jego polecam zabić, ponieważ może was zauważyć. I on znowu się respi późno, dopiero jak się podejdzie bardzo blisko. Tak jak w przypadku tego gościa znajdującego się w tym miejscu. On stoi tutaj, podchodzi tu, a wy sobie podchodzicie tutaj na przykład i w ostatniej chwili się widzicie i już jest praktycznie alarm. Tak więc uważajcie na tego gościa. Możecie też sobie spróbować na przykład od drugiej strony go też zajść. No on już jest trupem, tak więc on już nic nie zrobi. Ale dla bezpieczeństwa, żeby go wyeliminować, tutaj sobie na przykład podejść i wyczekać, jeśli go nie będziecie widzieć, aż pojawi się na mapie. Bo on pewnie gdzieś tutaj sobie łazi. Od tych schodów pewnie gdzieś, no do tego miejsca. Dobra, tak więc tutaj to jest druga skrytka, tak jak mówiłem, dla dwóch osób, żeby ją móc zlutować. Idziemy do trzeciej skrytki znajdującej się tutaj. W tym celu w zasadzie można iść tędy. Tak, tego gościa nie trzeba zabijać, żeby mieć dostęp, ale dla łatwiejszego poruszania się można go zabić i w zasadzie nic nie trzeba z nim robić, z tym trupem. Nie trzeba na nic innego uważać tutaj. Po prostu, żeby mieć łatwiejszy dostęp do, no swobodniejszy dostęp do poruszania się. Dobra. Podchodzimy teraz do tego schowka. Uważajcie na kamery, na przeciwników i tak dalej. Tego gościa polecam wam zabić. Polecam. Trzeba go zabić. Ponieważ, jak widzieliście, on sobie staje w tym miejscu. O, stroje można wykorzystać sobie. To się bardzo przyda, na przykład do dalszego tam poruszania się po wyspie. To się przyda.
I tak. Ten gościu sobie staje tutaj i on chodzi tutaj pod ten drewniany magazyn, w którym znajduje się schowek. I on może zauważyć was przez tą szczelinę, no po prostu może was zauważyć przez ścianę tak naprawdę tą drewnianą, więc no jego po prostu trzeba się zabić, jeśli chcecie wejść do tego schowka. Kolejna rzecz. Kamera. Trzeba ją zniszczyć tak czy siak, bo może was włączy się alarm po prostu, jak wejdziecie w jej pole widzenia. Ten gościu wcześniej był na biało, tamten też, ale zmieniłem strój. Ale ja pokażę wam, że tak czy siak można zabić tego gościa. Nieważne w jakim miejscu go zabijecie, ja sobie go zabiłem w tym miejscu, ale on też chodzi tutaj. Jeśli będziecie robić to mniej więcej w tej kolejności co ja, to możecie go zabić nawet gdzieś w tym miejscu, gdzieś on tutaj chodzi. Nie będziecie mieli problemu z alarmem żadnym. Dobra, teraz wam pokażę, że tutaj jest już dostęp do tego schowka. To jest trzeci schowek i to jest moim zdaniem ta najłatwiejsza część. Byłoby jeszcze prościej generalnie, gdyby nie jeździła ta ciężarówka, ale jeśli zauważycie, że na początku, że ta ciężarówka gdzieś tutaj krąży, już na samym początku napadu, jak tu przyjedziecie, ewentualnie może ona też w inny sposób właśnie występować, że później przyjedzie, co może was trochę zaskoczyć. To jest, no to ona trochę utrudnia sprawę, ale jeśli jej nie ma, ona jest na przykład w innym miejscu zupełnie, to... O właśnie, na przykład chyba w trakcie zwiadu możecie to po tym możecie poznać. Jeśli ją gdzieś indziej zobaczycie w trakcie zwiadu, nie wiem, na lotnisku czy gdzieś, to wtedy jej nie powinno tutaj być, bo no bo mówię, to na to jest 20% szans, że ona się tutaj pojawi. Tak więc jeśli jej nie ma, no to naprawdę tutaj jest prosta sprawa, żeby mieć dostęp do tych trzech skrytek. Wystarczy w zasadzie wystarczy zabicie tego gościa, tam zniszczenie kamery i zabicie tego gościa tam dalej. Dobra, lecimy dalej, czyli do bardziej, no do kolejnego schowka i do bardziej zbagowanej części tego głównego doku. Okej. Tego gościa nie trzeba ruszać, jeśli będziecie uważni. Te kamery również, bo ona wam nie powinna w teorii przeszkadzać. Dobra, widzę, że mam niestety trudniejszą lokalizację. Może być tak, że tutaj będzie chodził sobie ochroniarz. I w zasadzie, no w tym przypadku on tak tutaj nie będzie chodził, ale może być w waszym przypadku, na przykład jak będzie inne ułożenie strażników. To jest właśnie ta trudniejsza część, że tu może być w tym miejscu ułożenie inne strażników. To jeśli wam się, jak będzie wam tu chodził generalnie gościu po tym deptaku, to jego polecam zabić mniej więcej gdzieś, gdzie są tutaj te palety, do no nie wiem, bezpiecznie do tego miejsca. To pole, w tym polu, ponieważ może zauważyć ten gościu na przykład, co tutaj chodzi dookoła tego budynku. On tutaj sobie patroluje i on może zobaczyć, jak dalej, jak bliżej zabijecie, to on może zauważyć trupa. Jeśli za bardzo zabijecie w tamtą stronę, to może zauważyć gościu z góry. Dobra, to jest te trudniejsze ułożenia, więc w sumie też tutaj będę musiał bardzo, bardzo uważać. Zbagowaną, bardzo, bardzo zbagowaną rzeczą jest to, że jeśli zabijecie no tego gościa, co już tutaj niestety wyszedł, ale jeśli go zabijecie za blisko tutaj końca za ścianą, to może was zauważyć jeep, który tu będzie przejeżdżał. Znaczy tego trupa może zauważyć przez ścianę. Dobra, muszę uciekać, bo tu jest dosyć niebezpiecznie. I żeby nie było, ja chodzę w tych strojach ochrony El Rubio, ale oni i tak mogą mnie zauważyć, tak czy siak, ale ja wam pokażę, żeby po prostu no tak, żeby pozabijać innych i nie zostać wykrytym. Tak więc w tym przypadku, w moim ułożeniu strażników, tego gościa polecam zabić jak najszybciej, jak on tutaj wejdzie. Jak najszybciej. Dobra. Tutaj przy tym miejscu tutaj jest strażnik. Jego nie możecie zabić ze względu na tego gościa u góry. Ale tego gościa u góry już możecie zabić. Tylko tak, żeby ten gościu nie usłyszał. Pyk, zabijacie. Jeśli go zabijecie, to wtedy możecie go zabić. Jeszcze tylko uważajcie na kamerę. I jak będziecie tutaj przebiegać, żeby zniszczyć kamerę, uważajcie, żeby nic nie jechało. A nadjeżdżać może tylko z tej strony. Tutaj. O kurde. Jednak głupotę zrobiłem. Tego strażnika niepotrzebnie zabiłem. Bo tutaj mogą teraz zobaczyć strażnicy, którzy będą tu jechać. Sami zobaczcie. Ale ja zabiję tego strażnika. Zobaczcie, on się kapnie. Zobaczy? On nie wiem, czy on nie zobaczył, czy tego trupa, no ale w każdym razie się kapnął. No i dobra. Zabiłem go. I co teraz? Trzeba czekać na kolejny patrol. W tym samym jeepie będzie jechał jeszcze jeden patrol. Z tej strony nie ma co się martwić, nic nie będzie stąd jechać. Dobra, w międzyczasie pokażę wam, zanim nie jedzie następny patrol, że tych dwóch gości sobie zabijamy. A tego gościa również trzeba się pozbyć, jak on sobie tutaj wraca.
Dobra, jest bez wykrycia na szczęście. Czekamy teraz na... To jest naprawdę trudna część, powiem wam, bo tu przez te ułożenie strażników jest to trochę problematyczne. Tego gościa niepotrzebnie zabijałem. Tego na górze wystarczyło zabić i może kamerę zniszczyć jakoś. Ten gościu się nie ruszał w sumie. No ale przez to, że jego zabiłem, teraz muszę czekać na kolejny patrol. W zasadzie, skoro ich wyczyściłem, tych gości, ich zabić trzeba i jak ten gościu u góry będzie mniej więcej w tym miejscu lub tutaj, na tej górce, to wtedy możecie sobie go zabić. Nie martwić się, że na przykład on usłyszy, jak tych zabijacie, nie? Dobra, będzie tu jechał na pewno jakiś patrol. A, w ogóle, <laughs> bo już ominąłem schowek. Sorry, że tak mieszam strasznie, ale naprawdę jest to ciężko mega wytłumaczyć. A staram się jak mogę, żebyście zrozumieli to, jak się to robi. No generalnie, no do tego schowka musicie zabić tych dwóch gości, tamtego za tym, bo może was zobaczyć przez ścianę. Na auta nie musicie uważać raczej, jak tutaj jesteście. O, jedzie auto wreszcie. Tak więc tutaj już by był mój koniec i by mnie wykryli. No ale trzeba się pozbyć auta. Tak więc cofnę się, no i po prostu zabiję go, jak on będzie sobie tutaj jechał na wprost. Wydaje mi się, że to będzie ostatnia fura, która będzie jechała, ewentualnie jest jeszcze trzecia. Mam nadzieję, że nie ma trzeciej. Ale te generalnie tych fur się nie zabija. Muszę zabić te fury przez tego gościa, którego niepotrzebnie zabijam. O, on jedzie, o, już wyczaił, co tu się dzieje. Dostał heada. Nie ma alarmu. No mówię, sorki za mieszanie, ale staram się to jak najlepiej wam wytłumaczyć. Żebyście no, zrozumieli. A naprawdę, przez tą różnorodność tych respów, tych strażników jest to naprawdę też bardzo ciężkie. Dobra, tam mieliście dostęp do czwartego schowka, idziemy do piątego. Tutaj już nikt chyba nie powinien jechać. Wydaje mi się, że tutaj są właśnie dwa auta patrolujące, przejeżdżające tutaj. Jeśli się coś odwali, no to znaczy, że zjebałem i będę musiał pewnie od nowa to spróbować nagrać, ale dobra. Mam nadzieję, że tak jak jest, nic się nie stanie. Mam nadzieję, że wiecie, jakich błędów po prostu nie popełniać, które ja popełniłem i jakoś próbuję z nich teraz wyjść. Dobra, tutaj mamy piąty schowek. Tych dwóch gości zawsze tak sobie tutaj stoi. Oni się tak, no mimo że się rozgląda, to jego wizja cały czas tam gdzieś się pokazuje. Ich można sobie na spokojnie zabić.
Szybko jeden po drugim. Ale trzeba uważać na tego gościa tam daleko. Trzeba go zabić, jak on sobie odejdzie tutaj parę metrów. Także jak strzelicie, to żeby on nie usłyszał tego, żebyście mieli czas go sobie zabić na spokojnie. Bo to jest jedyna osoba, ten gościu, która może wykryć tych dwóch strażników, którzy sobie tutaj stoją. I proszę bardzo, tutaj jest piąty schowek w głównym doku. I cały czas bez wykrycia. No ale mówię, no to jest bardzo ciężka rzecz tak naprawdę. Ja bym wam nie polecał się pchać w ogóle w ten schowek. To jest w ogóle bez sensu, to jest za dużo zachodu, za dużo czasu się traci, za dużo jest tutaj zmiennych w ogóle, żeby się w ten schowek pakować. No ale jeśli bardzo chcecie, potrzebujecie, no to postarałem się wam tutaj to pokazać. Te schowki są easy, tak jak wam pokazywałem. Jedyna zmienna to jest ta furgonetka, która tutaj może jeździć. Ciężarówka. Ciężarówka, która może jeździć. Ale jeśli ją zobaczycie na przykład gdzieś w innym miejscu, to ona wtedy na przykład tutaj na lotnisku, jak będziecie robić zwiat, czy gdzieś tutaj po drodze, ona chyba w tym miejscu albo w tym gdzieś tu może stać. Tak jak mówię, w jednym w pięciu miejsc ona na mapie się w trakcie napadu może wam się wylosować. To wtedy ona nie powinna jeździć, jeśli ją zobaczycie gdzieś tutaj. No. Ten schowek też jest łatwy, tak jak wam przed chwilą pokazałem. Jedyna rzecz to zabić tych dwóch strażników i uważać na tego gościa, który sobie tutaj patroluje. Tak więc podsumowując, nie polecam tego schowka w ogóle rabować. No ale jakoś postarałem się wam to pokazać i wytłumaczyć. Dobra, to teraz pojadę sobie do rezydencji El Rubio, żeby wam pokazać, że dalej nikt tego nie wykrył. I też mam nadzieję, że nikt tego nie wykryje, bo nie ma tu nawet transportu. Mam nadzieję, że nikt tego nie wykryje, bo w sumie sam nie mam teraz pewności, czy były tylko dwa auta patrolujące, ale skoro jeszcze nie ma alarmu, to prawdopodobnie były tylko dwa auta patrolujące. Cały czas nic tutaj nie jedzie, więc są dwa auta patrolujące, na to wychodzi. Sam się teraz czegoś nowego tutaj dowiedziałem. W sumie. Dobra, jako iż mam stroje ochrony El Rubio, to mogę przejeżdżać sobie na krótko pod kamerami i między strażnikami, ale no strażnicy są naprawdę wyczuleni na te trupy, więc mimo że ja wziąłem te stroje, może niepotrzebnie w sumie na potrzeby poradnika, ale no to chodzi głównie o to, żeby wam pokazać, że no, że warto też korzystać z takich strojów, ale no bez tych strojów też by się wiele nie zmieniło. Po prostu tutaj mogę im wbijać w wizję. O, na przykład tu se coś jeździ, ale to jest w ogóle, ma inną trasę.
Dobra, no co no, standardzik. Niszczę kamerę tutaj i zabijam tego gościa, tak żeby ci goście tutaj nie usłyszeli za furtką. Goście leżą. O, mamy kody do rezydencji. Jakbym się na przykład cofnął na przykład tam do głównego doku, tam do pierwszej tej lokalizacji, to mógłbym sobie jeszcze wziąć na przykład tą furgonetkę, tą no, ciężarówkę. Cały czas mi się myli. O! Dobra. Mógłbym sobie wziąć ciężarówkę, dzięki której mógłbym tam od razu wjechać do środka. No ale mam kody na przykład, to mogę sobie z tych kodów skorzystać i sobie wejść do środka. Dobra, w sumie chyba już wam udowodniłem, że nikt tutaj nic nie wykryje, bo już by dawno wykryli mnie. Aż tyle czasu by nie minęło. Tak więc co, no ja się chyba będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że jakkolwiek się ta moja chaotyczna próba wytłumaczenia wam tego, jak działa ten główny dok, przydała. Mam nadzieję, że coś z tego filmu wyciągniecie. Zachęcam jeszcze raz do nadrobienia poprzednich poradników, tam jest trochę mniej chaotycznie, bo też jest prościej. No i też oczekujcie kolejnych filmów z Cayo Perico. Tak więc trzymajcie się, dzięki za obejrzenie tego filmu do końca i siemanko.